W dzisiejszej Ewangelii, bracia i siostry, Jezus manifestuje siebie jako jednocześnie człowiek i Bóg. W takim zagadkowym proroczym tekście z psalmów. Dowodząc, że jest rzeczywiście synem Dawida, człowiekiem, ale jest równocześnie Panem, czyli Bogiem. I rzecz dzieje się w świątyni. Chrystus jest nie tylko synem Dawida, ale i Wszechmogącego. On się jakby wyjaśnia sam przed ludźmi, którzy go słuchali. I do tego fragmentu dzisiejszej Ewangelii jest dołączona dzisiaj lekcja z Księgi Tobiasza, która wydaje się nie mieć za bardzo związku z tym oczywiście tekstem ewangelicznym, ale ma. Ponieważ historia Tobiasza jest takim alegorycznym również wyświetleniem tej samej prawdy. Centralną postacią Księgi Tobiasza jest Tobiasz, młody Tobiasz, syn starego Tobiasza, tego ślepego, wędrujący z aniołem, z archaniołem Rafałem, czyli postacią wysłaną z nieba. Wchodzą do domu we dwóch. On człowiek, Tobiasz, i przy nim istota z nieba. Powtórzenie prawdy. Jakby zapowiedź. Jest to proroctwo, które jest takim subtelnym projektem tego, co się dopiero dokonuje w pełni w Jezusie Chrystusie, człowieku i Bogu. Tu jest też człowiek i istota z nieba, co prawda anioł, ale symbolizujący, czy właściwie zapowiadający przyjście samego Syna Bożego. Czyli autor natchniony wieszczy, iż pojawi się ktoś, kto będzie w pewnym sensie podwójny, że tak mogę takiego słowa użyć tutaj w przypadku Chrystusa. Będzie człowiekiem i będzie istotą z nieba. I dopiero on otworzy oczy człowiekowi na prawdziwe zbawienie. Księga Tobiasza opisuje historię dwóch rodzin żydowskich żyjących na wygnaniu. Rodzina Tobiasza mieszka w mieście Niniwie, rodzina Sary przebywa w Ekbatanie. Między tymi dwoma miastami jest ogromna przestrzeń, duża odległość. Ale ta księga mówi o innych odległościach, nie geograficznych, tylko odległościach, jakie istnieją między mężczyzną, kobietą, ojcem, matką, synem, córką. To, co się dzieje w rodzinie. Są przepaści między nami. I dopóki Jezus nie wkroczy w jakieś środowisko, te przepaści nie można niczym zasypać. Dwie najbliższe fizycznie sobie osoby potrafią być oddalone o miliony kilometrów, a może nawet lat świetlnych od siebie. Księga chciała pokazać, że ludzie są wygnani, oddaleni od siebie i wygnani. To jest prawda o nas, a nie tylko prawda historyczna. Jesteśmy wygnańcami z powodu grzechów, oderwania od Boga, bo tymże jest przecież grzech w istocie. Oddalenie się od Boga. A skoro się ktoś oddala od Boga, straciwszy więź z Bogiem, to traci też więź z innymi osobami bliźnimi. Nawet z rodzicami, nawet z dziećmi.
Powstaje też przepaść między mężczyzną a kobietą, o czym bardzo wyraźnie mówi Księga Tobiasza. Ale to nie jest koniec nawet tych rozerwań. Rozdarcie sięga jeszcze głębiej, bo to człowiek traci kontakt sam ze sobą. Jest odległy od prawdy o sobie, już nie wie, co jest prawdą, a co iluzją w jego życiu. I księga sugeruje proroczo, że potrzebna jest wędrówka, dlatego przez całą księgę Tobiasz wędruje. Wędruje do Sary, uwalnia od Asmodeusza, później wraca do taty i uzdrawia jego ślepotę. Domyślamy się, że niezwykle symboliczna jest ta księga. Potrzebna jest wędrówka. Potrzeba przyjść do siebie, wychodząc jakby z siebie. Zbliżyć się do innych. Ale nie można zbliżyć się do innych, kiedy człowiek unika zbliżenia z Bogiem. Wtedy jest to niebezpieczne. Więc ktoś musi wykonać pierwszy krok, jest zawsze Bóg. On zbliża się do odległej mu ludzkości. Syn Boży stał się człowiekiem. Trudno o większą bliskość. To już jest bliskość nie metafizyczna, tylko fizyczna. Gdyby nie interwencja Archanioła Rafała z nieba, te rodziny dalej by były poranione, ślepe, opętane. Nikt by tego nie zmienił przy najlepszych chęciach. Bo jak księga mówi, Tobiasz był dobrym człowiekiem, a i co z tego? I tak był ślepy i pełno nieszczęść dookoła. I podobnie jest w naszym życiu, że my pragniemy zbliżenia się do innych osób, do siebie samego, może nawet do Boga, ale nie my wykonujemy pierwszy krok. Pierwszy krok wykonuje Chrystus. I jeśli my odzyskujemy bliskość z Chrystusem, nie boimy się już drugiego człowieka, nie boimy się kontaktu z samym sobą, bo miłosierdzie uspokaja wszystko. Między ludźmi, nawet tworzącymi rodzinę, jak to mówi Księga Tobiasza, mogą powstać przepaści lęku, albo przepaści żądzy, albo pretensji, złości, odtrącenia, smutku, wstydu. Nie umiemy żyć. Wszyscy przecież robimy to pierwszy raz, tak zwane życie na planecie Ziemi. Nikt z nas nie robił wcześniej kursu życia w ciele ludzkim. Dlatego nasze życie jest pełne zranień. I o tym też mówi Księga Tobiasza. Nie dostrzegamy siebie w świetle Boga, a raczej żyjemy jak ślepcy. Macamy to życie, po omacku idziemy. Nie chcemy dostrzegać drugiego człowieka, bo lęk koncentruje naszą uwagę tylko na nas samych. Nie dostrzegamy też Boga, gdyż zaślepia nas grzech, żądza, złość. No przede wszystkim zaślepia nas wpatrywanie się w te fałszywe przekonania o sobie, bo większość naszego życia spędzamy w niepewności. W niepewności co do tego, kim my naprawdę jesteśmy i czy to, co robimy, jest akurat tym, czym powinniśmy się zajmować. To straszna udręka.
Kiedy zbliżamy się do Boga, nabieramy pewności, bo ktoś nam potwierdza tą drogę, mówi dobrze idziesz albo źle idziesz, odzyskujemy światło. Ale bez kontaktu z Bogiem, jak bez kontaktu elektrycznego, nie wiemy, co się dzieje, jesteśmy ślepi. I dlatego ten fragment opowiada o ślepocie Tobiasza. Wszyscy jesteśmy ślepi. Stary Tobiasz, oślepły, to stary człowiek. Człowiek nieżyjący w Chrystusie. Człowiek przekonany tylko o swojej pobożności czy prawości, ale to jest fałszywe przekonanie. Jak byście czytali Księgę Tobiasza, to na samym początku, aż dziwi to w pierwszym, drugim rozdziale, Tobiasz bez przerwy przechwala się, jaki to on nie jest pobożny. Wiemy, co na ten temat myśli Jezus, kiedy ktoś się przechwala dobrymi czynami, ale niestety tak bardzo człowiek źle o sobie myśli, że nieustannie dobrze o sobie mówi. I robimy wszystko, żeby się sami usprawiedliwić, bo tak bardzo się wewnętrznie potępiamy. Żydzi w świątyni też patrzyli na Jezusa i nie widzieli w Nim ani Syna Bożego, ani właściwie Syna Człowieczego. Nie wiedzieli, kim On jest. Dopatrywali się w Nim nawet demona. Stary Tobiasz ślepnie i zobaczcie, też nie widzi Syna. No tak. Nie widzieć Syna, ale jakiego Syna? Syna Bożego? Czy własnego Syna? Może w ogóle nikogo. Nie widzi nic, bo nie dostrzegał przez całe życie nic poza sobą. Jak to się i nam przydarza? W jakimś sensie przyczyną naszych nieszczęść jest zapatrzenie w siebie samego. Przypomnijcie sobie to dziedzictwo Adama i Ewy. Szatan, jest napisane, że otworzył oczy Ewie, ale na co otworzył? Otworzył jej oczy na własną nagość. Czyli zamknął jej oczy na obecność Boga. I pierwszą reakcją na odkrycie tego, że jestem naga czy nagi w przypadku Adama, był wstyd i ukrycie się, i usprawiedliwianie się. I pierwsza rzecz, później jedyne co potrafili zrobić Adam i Ewa, to oskarżać siebie nawzajem. Adam zrzuca winę na Ewę, Ewa na węża, nikt nie jest winny. I to samo jest w księdze Tobiasza. Tobiasz wszystkich obwinia dookoła, sam uważa się za prawego, rzeczywiście składa ofiary. Ale rzecz dziwna, dopóki nie przyszła ślepota, nie ma ani jednej jego modlitwy. On tylko ofiary składa. Jesteśmy w takim nieszczęściu, w takim zaślepieniu. Nie wiemy, jak się wybawić z tego, że tak źle o sobie myślimy, no i robimy rzecz najgorszą. Demonstrujemy się jako najlepszych. W tą zasadzkę wpadł Tobiasz, to jest zaślepienie. Kto nas z tego wybawi? Cała ludzkość wypatruje jednak kogoś, kto nas wyrwie z tego okaleczenia grzechem, z tej pułapki, z tego labiryntu. Posłuchajmy tego fragmentu jeszcze raz, mając to wszystko na uwadze. Tak się zaczyna ten fragment. Tymczasem Anna, to jest matka młodego Tobiasza, siedziała i niech to zabrzmi trochę głębiej, wypatrywała drogę swego syna. Co to znaczy wypatrywać drogę swego syna?
My wszyscy czekamy na Syna Bożego, na Jego przyjście, na Jego paruzję. Ja mówię w modlitwie Ojcze Nasz, przyjdź królestwo Twoje, a nie mówię, Panie, jeszcze niech nie przychodzi Twoje niebo, bo tu dobrze nam na ziemi. Ja mam już dość tej ziemi i wy też macie dość. Wołamy o to, przyjdź wreszcie, bo już nie można żyć na tym świecie. To jest właśnie to. Wypatrywałem drogę swego Syna. Poza Chrystusem nikt nie może nas uzdrowić i zbawić. Nikt inny nie ma siły zmienić mojego i Twojego życia i wyrwać nas z naszych cierpień, grzechu, z naszej postawy nierozumienia siebie i innych, z tych fałszywych przekonań o sobie, z tego nieustannego usprawiedliwiania siebie i obwiniania innych. Wchodzę do jakiegokolwiek pomieszczenia i pierwszą moją reakcją, jaką jest, to jest od razu ocenianie innych. Ten się źle ubrał, tamten za gruby, ten chudy, a ten jest głupi, a ten to... Ja tego nie mówię. Dopiero muszę się przyłapać na tym, mówię, Boże, co ja robię? Jeszcze nie znam tych ludzi, a już ich oceniam. Nie wiem, jak to jest z wami, może macie inną reakcję, ale we mnie jeszcze tej ślepoty Tobiasza jest dużo. Wszyscy wyglądamy jednak kogoś, kto by coś z nami zrobił. Zmienił nasze widzenie, zmienił nasze życie, podniósł nas z nędzy, a przede wszystkim zwrócił wzrok, właściwe patrzenie na świat. Żeby się tak strasznie nie bać tego świata i strasznie nie oceniać, strasznie się nie złościć i tak dalej, i tak dalej. I oto Biblia mówi dzisiaj tak. I spostrzegła go powracającego i zawołała do ojca jego. Oto zbliża się syn twój i człowiek, który poszedł razem z nim. Ja widzę tutaj Chrystusa. Dwóch co prawda idzie, ale jakby w jednym. Rafał, ta niebieska, taka nieludzka, ale ponadludzka, powiem lepiej, strona naszego Pana i Tobiasz, syn Tobiasza, czyli zwykły człowiek. Bóg przyszedł w człowieku. Widzę tutaj taki zarys tego, co się dopiero wypełni w Jezusie Chrystusie. I Rafał rzekł do Tobiasza, zanim ten zbliżył się do ojca, wiem, że otworzą mu się oczy. Potrzyj żółcią ryby jego oczy, a lekarstwo wygryzie i ściągnie bielmo z jego oczu, a ojciec twój przejrzy i zobaczy światło. Kto to mówił, ja jestem światłością świata? Oczywiście Jezus. Pozostaje jeszcze wytłumaczyć, co to za tajemnicza żółć, która przywraca wzrok człowiekowi. I z jakiej ryby może pochodzi. Ryba to symbol niezwykle czytelny w Biblii. Jezus odwoływał się do znaku Jonasza, który zresztą też przebywał w Niniwie, tak jak mieszka Tobiasz w Niniwie. Ale zanim tam trafił, 3 dni spędził we wnętrzu ryby. Jezus mówił, że on podobnie jak Jonasz musi spędzić 3 dni we wnętrzu grobu. Ryba więc jest symbolem śmierci i zmartwychwstania Jezusa.
7 razy mówi się o rybie w Księdze Tobiasza. W języku greckim, bo w tym języku spisano Księgę Tobiasza, nie w hebrajskim, owa żółć została nazwana chole. Kiedy otwieram słownik i patrzę na zawartość treściową tego słowa chole, to jest tam napisane, że nie tylko oznacza żółć, ale również oznacza złość, rozgoryczenie, nienawiść, wściekłość, gniew. Czasem tak mówimy nawet przenośnie, że kogoś żółć zalewa, nie? Że aż zły jest, wściekły jest. Właśnie tak to zostało tam zaznaczone. Cholao po grecku to być zagniewanym, takim przeżółconym, pełnym żółci. Więc pomyślmy sobie, co to znaczy, że człowiek musi na własne oczy położyć żółć. Oczywiście nie chodzi o rybę, ani nie chodzi o zwykłą żółć. Chodzi o to, że muszę zobaczyć swoją złość. Dopóki nie widzę, że ja mam złość w sobie, w swoim patrzeniu, w swoich ocenach, w swoich obmowach, w swoich strasznych myślach, jakie mam o innych osobach, to ja nie przejrzę na oczy. To ja muszę zobaczyć, że ja źle patrzę na świat, a nie, że świat jest zły. O tak, to może być ozdrawiające, bo czyją złość trzeba sobie położyć na oczy? Czyj gniew? Tobiasz musiał po pierwsze zobaczyć własną złość. I rzeczywiście w Księdze Tobiasza jest napisane, że mimo całej jego pobożności i religijności, która tworzyła fasadę poprawności moralnej, Tobiasz był jednak pełen złości. Kiedy zranił swoją żonę za domyślne, ale nie wiadomo czy prawdziwe oskarżenie, to żona mu mówi takie znamienne słowa: teraz wyszła na jaw cała ta twoja prawda o twojej pobożności, ta twoja złość wyszła na jaw. I w tym momencie właśnie pogrąża się Tobiasz w rozpaczy, jest już ślepy. O, jak trudno nam zobaczyć naszą złość. Jak wszędzie dopatrujemy się zła, tylko nie widzimy naszej złości. I jak to może bardzo człowieka zaślepiać. Złość. A wystarczy zobaczyć, że Bóg ma pełne prawo na nas się złościć. On mnie, jestem o tym przekonany, powinien już dawno zepchnąć do piekła. Dlaczego tego nie robi? Wiecie dlaczego? Bo dobrze na mnie patrzy. Chociaż ja jestem zły, ale on dobrze na mnie patrzy. On się nie dopatruje we mnie zła, tylko dobra. Wyszukuje tego chociaż najmniejszego oznaki, najmniejszej oznaki dobra, chociaż jednej. Gdzieś tam napisałem w takim tekście, że jest w Pieśni nad Pieśniami tak pięknie napisane, że oblubieniec, czyli Duch Święty albo Jezus Chrystus, oczarowuje się oblubienicą z pewnego powodu. Jakiego? Tekst brzmi tak. Jednym spojrzeniem swoich oczu oczarowałaś mnie. Jednym spojrzeniem, pomyślcie, że Bóg chociaż jednego spojrzenia w nas wyszukuje, żeby nas usprawiedliwić. Jednego dobrego czynu szuka, żeby już nas nie potępić. A miałby pełne prawo skasować mnie z tego świata. Nigdy tego nie zrobił. 3 razy mi uratował życie na tym świecie.
Ile razy mi przebaczył różne złe rzeczy. On dobrze na mnie patrzy. Ale czy ja mam też takie dobre widzenie? Czy ja też jestem skłonny do przebaczania? Czy ja też jestem skłonny do miłosierdzia? Czy raczej nie? Co mówi Biblia dalej? Anna tymczasem wybiegła, rzuciła się synowi na szyję i zawołała do niego: ujrzałem cię, dziecko, teraz już mogę umrzeć. Skąd my to znamy? Oj, przypomina mi się Anna ze świątyni i Symeon. Jak to Jezusa wnoszą Maria i Józef do świątyni i była tam prorokini Anna, córka Fanuela. A Symeon powiedział: teraz już mogę umrzeć, bo zobaczyłem Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. To jest asocjacja z Ewangelią. I rozpłakała się. Także Tobiasz starszy podniósł się i utykając na nogi, wyszedł do wrót podwórza, przystąpił do niego Tobiasz z żółcią ryby w ręku i dmuchnął na jego oczy tą żółć. Skąd my znamy taki gest? Oto jest gest stwórczy, bo to przecież Bóg, stwarzając Adama, jest opisane tak, że on tchnął, dmuchnął po prostu w jego nozdrza. To nie jest Tobiasz, to jest figura Chrystusa, Bożego Syna, który daje nowe tchnienie. Ja tak myślę. Potem przyłożył mu lekarstwo, czekał chwilę, wreszcie zerwał obiema rękami bielmo z kątów jego ocza. Wytłumaczmy jeszcze i ten symbol. Kapitalny ten symbol jest, piękny. Bo cóż to za bielmo jest na oczach każdego z nas, które nie pozwala nam widzieć dobra w innych, tylko wszędzie zło. Opowiem wam. W języku greckim to bielmo to leukoma. Oznacza nie tylko bielmo, ale w ogóle białość. Źródłem tego słowa jest heleukos. Biały, błyszczący, także uniewinniający. My w języku polskim mówimy tak, że ktoś się wybielił albo się wybiela. Co to znaczy? Uniewinnia się, usprawiedliwia. Próbuje zrzucić z siebie winę, poczucie winy, bo to jest bardzo niewygodne uczucie, bardzo trudne, chociaż prawdziwe. O tak, zaślepia nas uniewinnianie siebie i osądzanie innych. Zauważmy, centryzmu jest to, że zawsze inni są winni w naszych oczach, a my zawsze niewinni. Nawet jak już się przyłapiemy na jakimś złu, to wszystko robimy, żeby się uniewinnić. Tymczasem wiecie co? Nie wolno nam tego robić, bo jest jeden tylko, który ma prawo uniewinnić On. Bo On dobrze widzi. My nawet jak się uniewinniamy, to nie jesteśmy prawdziwi. I nawet jak się fałszywie oskarżamy, jak się oskarżamy, to też jest tym doza fałszu. Bo albo przesadzamy z jednym, albo z drugim, źle widzimy. Bóg dobrze widzi. Może dlatego symbolem opatrzności jest oko, bo On dobrze widzi. To nie jest oko z okularem, tylko po prostu oko. Ani z mikroskopem, ani z lunetą, tylko oko. Zdrowe oko, zdrowe spojrzenie Boga.
Jak często się łapiemy na to, że mamy nadmiar pretensji do innych, albo do Boga, albo do ludzi, albo do siebie. Zawsze inni nas krzywdzą, zawsze inni nie są tacy, jak powinni być, jakbyśmy chcieli, żeby byli, a my zawsze uważamy się za uczciwych i sprawiedliwych, zawsze się uniewinniamy. Co w tym jest? Ślepota. To jakby trzeba zerwać z własnych oczu. O tym dzisiaj myślę, kiedy rozmyślam o tym tekście. Wiecie, ciągłe osądzanie i ocenianie innych, a nawet ciągłe osądzanie siebie i takie niszczenie siebie, bo to w tym też można przesadzić, złe widzenie siebie, to doprowadza człowieka do pogłębienia poczucia winy. I człowiek sam sobie wtedy odbiera poczucie wartości, bo jak innym odbiera, no to sam się nie czuje wartościowy. Jedyne, co człowiekowi może zwrócić poczucie wartości, to dowartościowywanie też innych. Takie spojrzenie na innych, jakie ma Bóg. Dobre spojrzenie. Przebaczenie daje pokój. Nawet największemu krzywdzicielowi, kiedy przebaczasz, takiemu, któremu nie powinieneś, nie powinnaś przebaczyć, ale obdarzasz go przebaczeniem, to uzdrawiasz swój wzrok. Kończysz z lękiem, ze strachem, smutkiem. Nie niszczysz siebie, kiedy rezygnujesz ze złości na innych. A im większą krzywdę przebaczamy, tym większe, głębsze jest uzdrowienie, którego doznajemy. To jest dla nas szansa. Mu się na szyję. Komu? Synowi. Zaczął płakać i zawołał: ujrzałem cię, dziecko, światło oczu moich. Zobaczcie, jaka piękna scena. Ona nam nasuwa na wspomnienie, na skojarzenie powrót syna marnotrawnego, ale zauważcie, tu jest odwrócona historia. Tu nie syn jest marnotrawny. Tu ojciec jest marnotrawny. On jest zaślepiony. On coś stracił, bogactwo stracił z oczu syna. Nie daj Boże stracić z oczu Syna Bożego. Ale kiedy go już zaczynamy dostrzegać w naszym życiu, rzucamy mu się na szyję. Nie ma sensu go tylko widzieć, trzeba go jeszcze, że tak powiem, utulić. Nie ma sensu tylko dostrzec samego Syna Bożego. Trzeba jeszcze przylgnąć do Niego. Bardzo ładnie Biblia podsuwa mnie i Tobie stworzenie takiej relacji z Bogiem, która jest przytuleniem, a nie tylko zobaczeniem. Z Bogiem nie musimy się bać o takie intymne relacje. No z drugim człowiekiem można byłoby się przerazić może, ale z Bogiem nie. On ma bardzo zdrowe serce, zdrowe uczucia, uzdrawiające. I rzekł: niech będzie błogosławiony Bóg, niech będzie błogosławione wielkie imię Jego, niech będą błogosławieni wszyscy Jego święci aniołowie. Zobaczcie, ile błogosławieństw wychodzi z ust tego starego człowieka, który doznał uzdrowienia, tylko dlatego, że się przytulił do Syna. Chciałbym powiedzieć, przytulił się do Syna Bożego. Ile błogosławieństw w człowieku powstaje, kiedy zadbamy o to, żeby w ciągu dnia mieć choćby kwadrans, w którym człowiek tak się rzuci na szyję Synowi Bożemu. Naprawdę błogosławione wtedy jest życie. Widzieć Syna i jeszcze rzucić mu się na szyję.
I wszedł Tobiasz do domu, ciesząc się i wielbiąc Boga na cały głos. Potem opowiedział Tobiasz ojcu, że podróż swoją odbył szczęśliwie i że przyniósł pieniądze oraz jak wziął za żonę Sarę, córkę Raguela. I oto ona przybliża się i jest już blisko bram Niniwy. No i Tobiasz wychodzi na zewnątrz, wita się z synową przy bramach Niniwy. To nie szatan. Właściwie zamknął widzenie, bo skierował jej uwagę tylko na używanie smaków życia. Była skupiona tylko na sobie samej, szukała w sobie ideału, to ją zniszczyło. Skutkiem było wzajemne osądzanie. Adam osądził Ewę. Ewa, jak powiedziałem, zgoniła na węża. Nikt nie chciał być winny. Kiedy człowiek bierze odpowiedzialność za swoje winy i grzechy na siebie, nie mówię o potępianiu siebie, ale też nie mówię o uniewinnianiu siebie, o usprawiedliwianiu siebie. I kiedy oddaje wszystko to Panu Bogu, poprawia się wzrok. Co chciałby dzisiaj Jezus mnie i Tobie powiedzieć? Przyjmij odpowiedzialność za to, co czynisz. Nie obciążaj innych za bardzo nienawiścią i złością, bo później i sam siebie będziesz obciążał nienawiścią i złością. Przyjmij to. Że zbyt dużo jest tego rozżalenia w tobie, że może nawet już jest grzeszne rozżalenie, że za dużo może złości jest w tobie tłumianej, albo wściekłości czy nienawiści. Zobacz, że Jezus ci to przecież zawsze przebacza, ale chcę, żebyś to zobaczył. A wtedy też przebaczysz innym. Kiedy zobaczysz, że Jezus tobie przebacza i w jakim stylu ci przebacza, to cię to zobliguje do tego, żeby go naśladować. Ile Bóg ci przebaczył? Czy tyle samo możesz przebaczyć komuś z rodziny, komuś obcemu, komuś bliskiemu? Czy na tej wadze to puściło już? Bracia i siostry, dzisiaj jest taki wieczorem bardzo ładny obraz z tym Tobiaszem, tak myślę. Głęboko mi to jakoś siedzi w sercu. Zastanawiam się, co dzisiaj wieczór zrobię. Czy tylko zobaczę Jezusa, czy też rzucę mu się na szyję. Ale przede wszystkim myślę o tym, czy ja widzę swoją złość. Czy ja mam to na oczach, czy ja zobaczyłem to, jak ja widzę innych.